Flota, flota, flota Świnoujście, flota, flota, flota.
Przed nami Roman Dziuba, niespełna siedemnastoletni zawodnik, który dziś zagrał od pierwszej minuty i zdobył bramkę numer dwa. No może opowiedz najpierw, jak doszło do tej bramki.
To w środku pola piłka została odebrana przez naszego zawodnika Dimę Szewczuka. Potem zagrana do nowego nabytku naszego Kamila Poźniaka, który nie, nie myślał za dużo i od razu zagrał mi na skrzydło. Przyjąłem lewą nogą, oddałem mocny strzał w prawy dolny róg, piłka od słupka i tak, tak to się stało. Pierwszy, pierwszy gol.
Zakładałeś zdobycia, zdobycie bramki w dzisiejszym meczu?
Bardzo, bardzo, bardzo chciałem tego i chciałem się pokazać z jak najlepszej strony, żeby w następnych meczach ligowych oczywiście trener stawiał na mnie, ale bramkę, że strzelę, to wiedziałem, już miałem to w głowie, żeby strzelić.
I tak jeszcze parę słów ogólnie o meczu, jak się grało.
No, Zefir Wyszewo, ciężka drużyna. Ogólnie bardzo, bardzo brutalnie grali w niektórych momentach i nie, nie, nie była to przyjemna drużyna, z którą można by było grać co tydzień. Jak, no, no nie wiem, inne po prostu drużyny może w tej lidze, ale teraz pewnie będziemy się mierzyć z takimi cały czas. Może, no, może nie cały czas, ale z większością takie, no ciężko powiedzieć, ale ciężki mecz na pewno. Pomimo tych dwóch czerwonych kartek jeszcze na, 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 na końcu spotkania, to i tak oni się jakoś tak bronili. No niestety, tak, tak bywa i oby jak najmniej takich meczy, jak najmniej kontuzji po takich meczach, bo niektórzy na pewno są jeszcze poobijani troszkę i byle do przodu.
No i nagrodę, dwa słowa dla ciebie. Pozdrawiaj kogo chcesz.
To <laughs> pozdrawiam moją mamę, tatę, wszystkich znajomych, którzy byli na meczu, kibiców i dziadzie Damiana Staniszewskiego, strzelce, strzelca dwóch dzisiejszych, dwóch bramek w dzisiejszym meczu. Damian, dla ciebie, proszę bardzo.
Okazji urodzin. Przed nami Damian Brylant Staniszewski, szczęśliwy jubilat, który skończył dziś czterdzieści dwa lata, a może nie okrągła liczba, a w systemie siódemkowym to by było sześćdziesiąt, byłaby okrągła, więc w czternastkowym trzydzieści, więc nie przejmuj się tym, który strzelił dziś o dwa razy więcej bramek niż w całym poprzednim sezonie. Także serdecznie gratulujemy, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. No i tak dwa słowa najpierw o meczu ogólnie.
Dziękuję bardzo za życzenia. Wracając do tych urodzin czterdziestych drugich, No, czasu się nie oszuka, ale że tak powiem, zdrowie pozwala na to, żeby jeszcze biegać po zielonym boisku. Piłka sprawia mi przyjemność, także jeszcze, jeszcze sobie tutaj gram. A co do meczu, mm, no wiedzieliśmy, że to nie będzie łatwy mecz, mimo wszystko, że gramy z Beniaminkiem. Wiedzieliśmy, że drużyna będzie się bronić i, i że tak powiem, będzie czekać na swoje kontry. No i udawało im się do, do pewnego czasu. Kwestią czasu było, kiedy strzelimy bramkę i ta bramka padła w dwudziestej piątej minucie bodajże. No i troszeczkę ten mecz yy, wyglądał już inaczej. Stwarzaliśmy sytuację i mieliśmy tych sytuacji kilka do podwyższenia tego wyniku. Jednak się nie udało, do przerwy było jeden zero. Po przerwie yy, ruszyliśmy bardzo mocno. Chcieliśmy szybciej, szybko strzelić drugą bramkę. Dobrze mówię, drugą bramkę. Udało się.
Drugą strzelił Romek.
Tak, w pierwszej połowie.
A w pierwszej.
No, czyli dwa zero było, tak.
To czyli w drugiej była trzecia.
I trzecią, żeby ten mecz zamknąć, bo wiadomo, dwa zero to, to wynik jest taki jeszcze nie do końca już zamknięty. Udało się strzelić trzecią bramkę. No i można powiedzieć, że było po meczu. No, dwie czerwone kartki, myślę, że zasłużone dla drużyny Zefira.
Zefira.
Dlatego grało się nam później troszkę łatwiej, było więcej miejsca, chociaż to się nie przełożyło na zdobycz bramkową, ale, ale myślę, że mecz już był zamknięty po tej trzeciej bramce.
Uważasz, że szlak jest już przetarty, że już zadomowimy się w czołówce na stałe?
No chcielibyśmy na pewno, ale myślę, że dopiero możemy mówić o tym, czy zadomowi-, zadomowimy się w czołówce po siódmej kolejce, jak to zawsze, zawsze mówią specjaliści, fachowcy, zawsze po siódmej kolejce można stwierdzić, czy drużyna będzie w tej czołówce tabeli, czy też w środku, chociaż myślę, że my mamy taką drużynę, że, że ta czołówka będzie w naszym zasięgu i, i że tam będziemy.
Dziękuję i raz jeszcze wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Where'd you find this?